Szanowni Państwo, w dniu wczorajszym nie udało mi się przekazać wszystkich treści, które chciałem Państwu przekazać w czasie kolejnego spotkania konsultacyjnego z mieszkańcami, głównie ulicy Meissnera i tych okolic, które są na linii realizacji inwestycji K S T czwarty etap. Proszę Państwa, moja wypowiedź została zakończona na pokazywaniu K S T czwartego etapu całej tej inwestycji jako realizacji kolejnego elementu strategicznego programu rozwoju transportu szynowego na terenie Gminy Miejskiej Kraków. To jest bardzo ważna inwestycja. Oczywiście dla nas szalenie istotne są Państwa uwagi, Państwa sugestie, zwłaszcza w zakresie ochrony zieleni. I te kwestie wielokrotnie przez Państwa podnoszone, również w sposób bardzo zdecydowany na wczorajszym spotkaniu, one wyraźnie podkreślają to, że tutaj z naszej strony, jako administracji samorządowej, będzie pełna kontrola i pełna współpraca z wykonawcą po to, ażeby jak najwięcej drzew, które pierwotnie zostały przeznaczone do usunięcia w związku z kolizją z projektowaną, z projektowanym przebiegiem trasy K S T czwarty etap, żeby zachować. Natomiast musimy, proszę Państwa, zdawać sobie sprawę z tego, że ta inwestycja jest inwestycją, która formalnie już się rozpoczęła. Jest inwestycją jedną z największych i najważniejszych w historii miasta Krakowa, jeżeli chodzi o inwestycje infrastrukturalne, w szczególnej formule prawnej, bo w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego to jest dzisiaj największa inwestycja w tej formule realizowana na terenie Polski. Dlatego chciałbym prosić Państwa o zrozumienie w kontekście również zgłaszanych uwag do samego projektu. Trzeba pamiętać o tym, że projekt jest realizowany w oparciu o wydaną decyzję o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej. Decyzję, która posiada walor rygoru natychmiastowej wykonalności, co świadczy o skali tego przedsięwzięcia, ponieważ taki rygor jest nadawany wyłącznie decyzjom, które z punktu widzenia znaczenia społecznego mają najwyższy stopień. Dlatego prosiłbym wszystkich Państwa, którzy bierzecie udział w tych cennych konsultacjach, w tych dyskusjach dotyczących realizacji, sposobu realizacji K S T czwartego etapu, aby mieć na uwadze, że są pewne granice uwarunkowań, których nie możemy przekroczyć. Nie możemy na nowo projektować, w mojej ocenie, przebiegu ścieżek rowerowych, chyba że ewidentnie jesteśmy w stanie Doprowadzić do zmiany przebiegu w taki sposób, ażeby zachować głównie to, co jest dla nas najcenniejsze, czyli zieleń w ramach tego projektu, ale musimy mieć świadomość, że każda tak naprawdę istotna zmiana w dokumentacji projektowej zatwierdzonej w tej decyzji Z R I T, o której powiedziałem przed chwilą, skutkować może koniecznością zmiany tej decyzji, a to z punktu widzenia zawartego porozumienia, zawartej umowy z generalnym wykonawcą i równocześnie partnerem prywatnym w ramach tego przedsięwzięcia publiczno-prywatnego wiąże się z bardzo poważnymi konsekwencjami. Dlatego mam nadzieję, że Państwo, przyjmując tą argumentację i pochylając się z troską oczywiście nad wprowadzeniem najbardziej optymalnych rozwiązań, takich, które przede wszystkim w jeszcze większym stopniu niż nawet na początku zakładano przy ochronie drzew, przy ochronie środowiska, będą stosowane. Natomiast musimy mieć świadomość, że ten projekt przede wszystkim powinien już wejść w fazę realizacji i tam, gdzie będzie to możliwe i nie będzie wykraczało poza granice pasa drogowego, istnieje również w trakcie inwestycji możliwość poprzez zmianami autorskimi przez projektantów wprowadzenie pewnych rozwiązań, które być może będą właśnie wynikiem Państwa sugestii, Państwa uwag. Natomiast nie możemy z, ze zmianą zasadniczych kwestii wychodzić w ogóle poza obszar pasa drogowego, poza obszar zakresu inwestycji, ponieważ to nie jest objęte decyzją, w oparciu o której jest realizowana ta inwestycja. Chciałem Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za aktywność, za zaangażowanie, za wszystkie kwestie, które zostały na tym wczorajszym spotkaniu podniesione. Mam nadzieję, że ta rzeczowa, merytoryczna dyskusja będzie kontynuowana w piątek w czasie tego spotkania na miejscu, gdzie będą przedstawiciele oczywiście stosownych jednostek Urzędu Miasta Krakowa, po to, żeby również w terenie można było porozmawiać na temat tych takich newralgicznych kwestii, które Państwo podnosiliście w czasie wczorajszego spotkania. Bardzo Państwu dziękuję jeszcze raz za aktywność i zapraszam w piątek.